Przed mikrofonem Piotr Bukański, a to są trzy grosze o technologii. W tym tygodniu kontynuujemy serię o cyberbezpieczeństwie. Potem tematycznie sięgniemy gwiazd, a to za sprawą rozmowy z moim gościem, którym będzie Szymon Ryszkowski, redaktor naczelny polskiego portalu astronomicznego astronet kropka p l, z którym porozmawiam o teleskopie Jamesa Weba i o tym, kto obecnie jest liderem w kosmicznym wyścigu zbrojeń. A na koniec programu o tym, jak krakowski smog zainspirował wrocławskie studio do stworzenia gry komputerowej. Zapraszam. Mówiliśmy już o phishingu oraz o wirusach komputerowych. W tym tygodniu zajmiemy się innymi zagrożeniami, jakie czekają na nas w sieci. Część z wymienionych przeze mnie dzisiaj zagrożeń jest powodowane lub wspomagane przez niebezpieczeństwa, których temat poruszyłem w poprzednich odcinkach, dlatego zachęcam Was do ich posłuchania. Dzisiaj zaczniemy od zagrożenia, jakim jest łamanie zbyt prostych haseł. Jeżeli jako hasło ustawimy swoją datę urodzenia lub imię, to hakerzy są w stanie w łatwy sposób przejąć dostęp do konta w banku, poczty elektronicznej, sklepu internetowego czy innych serwisów internetowych. Najszybciej będą w stanie złamać proste i powszechnie używane hasła, na przykład składające się wyłącznie z imion czy następujących po sobie liczb. Dlatego tak ważne jest tworzenie złożonych haseł z użyciem znaków specjalnych oraz małych i wielkich liter. Ze złamaniem naszego hasła może wiązać się nie tylko kradzież naszych pieniędzy, ale również upublicznienie naszych prywatnych zdjęć, nagrań i wiadomości, do których haker uzyska dostęp. Korzystając w nierozważny sposób z internetu, można również narazić się na utratę dobrego wizerunku. Zawsze istnieje niebezpieczeństwo, że zamieszczane w sieci prywatne fotografie czy nagrania wideo zostaną upublicznione bez naszej zgody. W tym wypadku najważniejsze jest, abyśmy pamiętali o zasadzie, że wszystko, co kiedyś pojawiło się w sieci, już na zawsze pozostawia tam swój ślad. Kolejnym zagrożeniem, które jest groźniejsze dla użytkowników niż dla samych urządzeń, a z którym coraz częściej spotykamy się w sieci, jest internetowy hejt oraz fake newsy. Poczucie anonimowości skłania wielu użytkowników do zamieszczania w internecie opinii, których nie byliby w stanie wypowiedzieć w realnym świecie. W sieci można więc znaleźć wiele wypowiedzi określanych jako mowa nienawiści. Są to komunikaty pełne agresji, wulgaryzmów, ostrej krytyki i obraźliwych uwag. Hejt może mieć związek z dyskryminacją, na przykład ze względu na płeć, rasę, religię czy światopogląd. Warto pamiętać, że w sieci nie zawsze są publikowane prawdziwe i wiarygodne treści. Często można trafić na newsy zamieszczane dla żartu czy z zamiarem celowego wprowadzenia użytkowników w błąd. Na podstawie fake newsów spora część z nich podejmuje szkodliwe dla siebie działania. Recepta na fake newsy jest prosta. Każdą znalezioną w sieci informację powinniśmy weryfikować najlepiej w kilku źródłach. Można to zrobić na przykład przy użyciu różnych, najlepiej uznanych stron internetowych.
Teraz, tak jak wspomniałem na początku, oczy swojej wyobraźni kierujemy ku górze. Najpierw krótkie wprowadzenie w temat. NASA jeszcze przed końcem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zaliczyła udany start kosmicznego teleskopu Jamesa Webba. Ten nowoczesny instrument pomiarowy powoli realizuje kolejne etapy, by niedługo osiągnąć swoją pełną sprawność. W międzyczasie okazało się jednak, że urządzenie czekają kolizje z różnymi znajdującymi się w przestrzeni kosmicznej obiektami. Nastąpią pewne niewielkie uderzenia mikroasteroid. Przez cały czas trwania misji zwierciadła teleskopu mogą ulec mniejszym lub większym uszkodzeniom, komentuje Julie Van Kampen, inżynierka NASA. Mimo początkowych powodzeń, no ostateczne powodzenie tej misji nie jest więc do końca pewne i mogą na to wpłynąć rzeczy, na które NASA nie będzie mogła już nic poradzić. Ale czym tak właściwie jest teleskop Webba i jakie daje nam jako ludzkości możliwości? Na to pytanie na pewno odpowie mój dzisiejszy gość, a jest nim Szymon Ryszkowski, redaktor naczelny polskiego portalu astronomicznego astronet kropka p l. Zacznijmy od tego, czym jest teleskop Jamesa Webba i co będziemy mogli dzięki niemu zaobserwować.
Teleskop Jamesa Webba to teleskop nowej generacji, który będzie mógł obserwować w zakresie promieniowania podczerwieni oraz w promieniowaniu czerwonym, widzialnym, ale głównie podczerwieni. I to jest to taka zaleta w porównaniu do Hubble'a, że światło podczerwone ma mniejszą energię od światła widzialnego, tak jest, ma, ma większą długość fali, dzięki czemu będzie mógł obserwować wcześniejszy okres y, wieku wszechświata. Czym dalej patrzymy, tym bardziej widzimy przeszłość wszechświata, ale przez to też, że wszechświat się rozszerza, też długość fali światła się rozszerza, przez to światło z czasem jego energia spada, jego energia fotonów spada wraz z czasem i gdy patrzymy na bardzo dalekie, odległe obiekty, obserwujemy przeszłość, no bo dociera do nas światło, z, które musiało przelecieć ileś set lat, ileś tysięcy lat, ileś milionów lat musiało do nas przelecieć, więc obserwujemy światło wyemitowane kiedyś, to także widzimy światło o mniejszej energii niż ono było oryginalnie wytworzone.
Dla ciebie to na pewno wydaje się oczywiste, ale myślę, że przy tej okazji trzeba to wyjaśnić. Obserwując za pomocą teleskopu na przykład gwiazdę, my nie widzimy obrazu tej gwiazdy w czasie teraźniejszym, tylko widzimy obraz tej gwiazdy w przeszłości, tak?
Dokładnie. Wynika to z faktu, że światło ma ograniczoną prędkość. Gdyby światło nie miało ograniczonej prędkości, poruszało się prędkością nieskończoną, to obserwowalibyśmy wszystko tak, jak jest obecnie, tak jak w tym momencie wygląda, ale przez to, że światło porusza się prędkością skończoną, prędkością światła, to um, kiedy ono dociera do nas światło od jakiegoś obiektu, na przykład od Słońca nawet, no to ono potrzebuje osiem minut, żeby do nas dotrzeć, więc obserwujemy w tym momencie światło, które było wyemitowane osiem minut temu. Więc czym dalej patrzymy generalnie na odległość, tym bardziej też widzimy przeszłość. To się ładnie skaluje, że jak obserwujemy na przykład obiekt, który znajduje się milion lat świetlnych od nas, to widzimy go w stanie, w którym był milion lat temu.
Zanim przejdziemy do samej budowy teleskopu Jamesa Webba, to to, co jest najważniejsze w olbrzymich projektach, bez czego nie mogłyby się zrealizować, czyli pieniądze. Ile kosztuje zbudowanie i wyniesienie takiego właśnie teleskopu na orbitę?
Teleskop Jamesa Webba, kosmiczny teleskop Jamesa Webba, jest, ma bardzo ciekawą i burzliwą historię jego powstawania, bo też on pierwotnie, jego projekt stworzenia tego teleskopu powstał już w latach dziewięćdziesiątych, nawet w, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, kiedy teleskop Hubble'a już wyniesiono na orbitę, zaczęto pier- pierwszy raz planować powstanie Webba, ponieważ spodziewano się, że będzie powstawał on wiele lat, no bo tak rewolucyjny teleskop buduje się bardzo wiele lat, więc zaczęto planowanie go już w latach, na początku lat dziewięćdziesiątych. Prace rozpoczęły się w dziewięćdziesiątym szóstym, natomiast przez to, jak jest to ciężki do skonstruowania teleskop, i o którym, o czym zaraz też opowiem, o jego budowie, że pierwotny koszt, który wynosił pięćset milionów dolarów amerykańskich, czyli pół miliarda dolarów amerykańskich, taki był jego pierwotny koszt, wzrósł bardzo i to było na takiej zasadzie, że za każdym razem NASA prosiła o trochę więcej. Więc kongresowi było głupio odmówić, no bo już jak projekt jest w trakcie budowy i zużył już na przykład dwa miliardy, a potrzebuje jeszcze tylko pół miliarda, no to już dorzuci te kolejne pół miliarda. Bo gdyby od samego początku NASA poprosiło o dziesięć miliardów, czyli tyle, ile ostatecznie kosztował ten teleskop, to nikt by się na to nigdy nie zgodził. No i ten koszt tego teleskopu rósł i rósł i rósł, aż do momentu, aż do momentu, gdy urósł do obecnego rozmiaru dziesięciu miliardów dolarów, co jest faktycznie dwadzieścia razy większe od tego, ile miał pierwotnie kosztować. Ale jest to wyjaśnione tym, jak bardzo skomplikowany jest ten teleskop i jak bardzo rewolucyjny.
Na czym polega jego rewolucyjność i z czego wynika to skomplikowanie konstrukcji?
Tak jak wspominałem, teleskop Jamesa Webba jest bardzo skomplikowaną maszyną. Dlatego powstało tak wiele lat i kosztowało tyle pieniędzy. A to dlatego, że żeby móc obserwować w promieniowaniu podczerwonym, żeby móc zaobserwować właśnie te pierwsze gwiazdy, które w ogóle powstały, początki wszechświata móc obserwować i dowiedzieć się więcej na temat początku wszechświata, musimy ochłodzić bardzo teleskop, znaczy mieć go w bardzo niskiej temperaturze. A to dlatego, że każdy z nas promieniuje promieniowaniem termicznym, czyli podczerwonym. To znaczy każde ciało, które ma temperaturę, jakoś promieniuje. Czym ma większą temperaturę, tym, tym bardziej i też w innym zakresie promieniowania. Żeby móc obserwować bardzo delikatne zmiany i delikatne rzeczy, takie jak właśnie początki wszechświata, da, da, odległe galaktyki w promieniowaniu podczerwonym, no to nie możemy dopuścić do sytuacji, w której cały teleskop jest w temperaturze pokojowej i cały teleskop promieniuje bardzo intensywnie promieniowaniem podczerwonym. No bo w takiej sytuacji zagłuszyłoby nam całkowicie obraz. Więc teleskop, żeby móc tego, tego uniknąć, musimy y, obniżyć temperaturę teleskopu do minus dwustu dwudziestu stopni Celsjusza. I to jest jedna rzecz. Ale druga rzecz jest taka, że y, podzespoły komputera tego teleskopu, elektronika, musi być w temperaturze pokojowej, żeby działała. I teraz jak to pogodzić? Bo teleskop musi mieć jednocześnie minus dwieście dwadzieścia i dwadzieścia stopni Celsjusza. No i to zrobiono w ten sposób, że podzielono teleskop na dwie części. Czy górna część to zwierciadło, które ma te sześć i pół metra średnicy, ochłodzona do minus dwustu dwudziestu stopni Celsjusza. Natomiast dolna część teleskopu, czyli komputer pokładowy oraz narzędzie, narzędzia związane z komunikacją z Ziemią, z wszystkimi tymi obliczeniami ważnymi, które są w temperaturze, temperaturze pokojowej, są na dole. I teraz pomiędzy jest ta płachta, którą można kojarzyć. Płachta bardzo cienka, bo o grubości pięciu setnych milimetra, a dokładnie składająca się z pięciu płacht o rozmiarze piętnaście na dwadzieścia metrów, które są takim izolatorem. To znaczy teleskop jest tak, tak ustawiony, że ta część, która ma być zimna, jest zasłonięta, jest w cieniu, jest zasłonięta przez płachtę od słońca i od ziemi. Natomiast ta część, która ma być ciepła, to znaczy komputer pokładowy, jest od strony słońca oraz ziemi, żeby móc się ogrzać. Dzięki czemu teleskop ma jednocześnie dół w temperaturze dwudziestu stopni Celsjusza, a swoją górę w temperaturze minus dwieście dwadzieścia stopni Celsjusza. Także no, chapeau bas inżynierowie.
Chapeau bas. Wygląda na to, że dla inżynierów NASA nie ma problemu, którego nie dałoby się rozwiązać. Ale dla mnie, jako dla laika w tych kosmicznych tematach, najbardziej znany jest jednak kosmiczny teleskop Hubble'a. Czy teleskop Webba jest jego następcą, kontynuatorem, czy to jest zupełnie inna technologia i nie możemy tego porównywać?
Kosmiczny teleskop Hubble'a był rewolucyjny, tak, bo był pierwszym takim teleskopem wyniesionym w kosmos, który nam otworzył oczy na wszechświat praktycznie, no bo był pozbawiony już tych barier związanych z tym, kiedy obserwujemy rzeczy na Ziemi, na powierzchni Ziemi. Teleskop Hubble'a, który powstał w latach dziewięćdziesiątych, już powoli kończy się jego data ważności. On przekroczył swoją datę ważności, był planowany, że będzie działał krócej niż działa już obecnie. Um, I um, teleskop Hubble'a tak przyniósł nam bardzo dużo nowych informacji i otworzył nam bardzo wiele różnych ścieżek w astronomii. On obserwuje rzeczy w świetle widzialnym oraz w ultrafiolecie. Natomiast teleskop Jamesa Webba będzie obserwował w zupełnie innym spektrum promieniowania. Z tego też powodu, choć jest to tak na papierze następca, dlatego że to jest to kolejny teleskop kosmiczny, tak e, ciężko mówić tu o następcy tak per se, dlatego że teleskop Jamesa Webba jest zupełnie inny. Jest zupełnie innym teleskopem. Jest teleskopem, który obserwuje inne rzeczy w innym zakresie promieniowania, czyli nie w świetle widzialnym oraz ultrafiolecie, tylko w świetle w podczerwonym. No i jest, jest generalnie też znacznie większym teleskopem, bo zwierciadło główne teleskopu Hubble'a ma niewiele ponad dwa metry średnicy, w czasie gdy zwierciadło główne teleskopu Jamesa Webba ma metrów sześć i pół średnicy. Więc pod względem technicznym, tak jak, jak zbudowany jest oraz jakie dane nam dostarczy, to jest to zupełnie inny teleskop i nie jest to następca. Jest to po prostu zupełnie inna ścieżka, w którą idzie teraz eksploracja kosmosu, żeby zbadać nowe rzeczy.
A teraz trochę odejdziemy już od tematu samego teleskopu, ale nadal zostaniemy oczywiście w tematach kosmicznych. Kto jest obecnie liderem w tym kosmicznym wyścigu zbrojeń? Czy to nadal są Stany Zjednoczone, czy jednak Chiny teraz wysuwają się na prowadzenie? No bo cały czas w mediach słyszymy doniesienia o najnowszych pomysłach albo planach realizowanych przez Chińczyków w tym zakresie.
A to jest bardzo ciekawe pytanie, um, dlatego że ciężko powiedzieć, kto w tym momencie prowadzi. Chiny obudziły się i tak jak do tej pory była to rywalizacja między Stanami Zjednoczonymi oraz Rosją, tak nagle okazało się, że Chiny mają znacznie większe fundusze i bardzo ambitne plany. I w tym momencie, no, jeśli tak ocenić potem, ile startuje rakiet, jakie mają technologie, jakie są misje, jak one są prowadzone, to U S A idzie łeb w łeb z Chinami A trochę za nimi jest Rosja. Ta trójka jest największym, jest największymi graczami, a za nimi są już są mniejsze agencje, takie jak Europejska Agencja Kosmiczna, która też jakby robi wiele rzeczy i ma swój udział w, w, na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, jak Japońska Agencja Kosmiczna, która też eksploruje planetoidy, czy też organizuje swoje po prostu udane misje kosmiczne. No i też gracze, którzy próbują się dołączyć do wyścigu kosmicznego, jak ostatnio czytałem o Indyjskiej Agencji Kosmicznej, która planuje w przyszłym roku zbudować swoją stację kosmiczną. No, co z tych planów wyjdzie, zobaczymy, ale są już na w miarę dalekim etapie produkcji.
A na koniec jeszcze taki temat pół żartem, pół serio, ale na końcu tamtego roku, czyli niespełna miesiąc temu, w różnych mediach zaczęły pojawiać się informacje o tym, że amerykańska agencja kosmiczna NASA zatrudni, bądź już zatrudnia grupę teologów, którzy mają stwierdzić albo przygotować ludzkość na odkrycie życia pozaziemskiego. I czy w twoim odczuciu to jest tylko takie teoretyzowanie od NASA, czy to już jest plan przygotowywania ludzi na jakiś duży przełom, również w myśleniu?
Prędzej czy później myślę, że do, tej, do tego dojdzie, że odkryjemy życie pozaziemskie. Dlatego, że Wszechświat jest na tyle ogromnym miejscem, to faktycznie mówimy o liczbach e, niewyobrażalnie wielkich, że ciężko tu mówić o tym, żeby w świecie miałoby nie być, nie być jakiegokolwiek innego życia. To jak pojawia się ciągle ten paradoks bodajże Fermiego, czemu ciągle życia nie widzimy, nie widzimy jeszcze. No natomiast zawsze trzeba brać pod uwagę fakt, że my na przykład jako przykładowa cywilizacja, która powstała, potrafimy wysyłać promieniowanie w kosmos, takie nasze, komunikacyjne, oraz odbierać komunikaty z kosmosu, jakiekolwiek chciał obserwować kosmos, dopiero od kilkuset lat. To, to pokazuje, że nasza cywilizacja powstała dopiero na etapie, kiedy wszechświat ma już czternaście prawie miliardów lat, więc też ciężko oczekiwać od innych cywilizacji, żeby powstały znacznie, znacznie wcześniej. Także być może to ten przełom nadejdzie, że jeszcze spotkamy, znajdziemy życie pozaziemskie. Chociaż na razie możemy teraz tylko wróżyć z fusów. Być może teleskop Jamesa Webba nam w tym pomoże. Zobaczymy.
I tutaj pozostaje mi tylko powtórzyć to, co powiedziałeś. Na razie pozostaje nam jedynie wróżyć z fusów, czy to życie pozaziemskie istnieje, czy nie. Gościem Trzech Groszy o Technologii był dzisiaj Szymon Ryszkowski, redaktor naczelny polskiego portalu astronomicznego astronet kropka p l. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.
Historia pokazuje, że nawet najdziwniejsze rzeczy stawały się inspiracją dla artystów. Ale czy krakowski smog może być dla kogokolwiek inspirujący? Okazuje się, że tak, jednak w tym przypadku zdecydowanie nie ma się czym chwalić. Krakowski smog stał się inspiracją dla wrocławskiego studia Far From Home, które pokazało światu owoc swojej dwuletniej pracy. Forever Skies to survivalowa gra, w której powracamy na zdewastowaną ziemię. Powstanie tej gry to również reakcja na powszechne zobojętnienie ludzi wobec pogarszających się warunków życia na naszej planecie.
Klimat najnowszej gry od wrocławskiego studia najlepiej oddaje jej opis, w którym możemy przeczytać. Zniszczyliśmy naszą planetę. Niczym niepohamowany konsumpcjonizm, korporacyjna chciwość oraz wygodny styl życia sprawiły, że zatruliśmy Ziemię. Kłęby trujących gazów pochłonęły place, ulice i mieszkania, a ludzie uciekali coraz wyżej i wyżej. Jednak nawet najbogatsi, zajmujący najwyższe piętra futurystycznych drapaczy chmur, nie mogli czuć się bezpiecznie. Toksyczna gazowa śmierć wspinała się wyżej i wyżej, zmuszając człowieka do porzucenia planety, do ucieczki na orbitę okołoziemską. Forever Skies przypomina survivalowe gry w stylu No Man's Sky. Gracz otrzyma szeroki warsztat możliwości. Będziemy eksplorować Ziemię w poszukiwaniu leku, ale również zbierać surowce, wytwarzać przedmioty, opracowywać technologie oraz ulepszać naszą podniebną bazę wypadową. Wszystko to przeplatane klimatycznymi misjami dla jednego gracza, pokazującymi bezmiar ludzkiej chciwości oraz nieodpowiedzialności. Nad grą pracuje zespół złożony z doświadczonych deweloperów, którzy wcześniej współtworzyli takie projekty jak Death Island, The Medium czy Dying Light. Forever Skies jeszcze w tym roku pojawi się na Steamie w formie wersji wczesnego dostępu. Twórcy gry chcą, aby już wtedy gra oferowała około trzydziestu godzin zabawy dla jednego gracza. W dalszych planach jest dodatkowy tryb kooperacji pozwalający na wspólną zabawę przez sieć. Jednocześnie Polacy pracują nad konsolową wersją gry. Co ciekawe, Forever Skies zadebiutuje wyłącznie na PlayStation pięć oraz Xbox Series. Posiadacze platform minionych generacji będą musieli obejść się smakiem. To już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym tygodniu. Zapraszam już za tydzień na podsumowanie naszej serii o cyberbezpieczeństwie oraz najciekawsze newsy ze świata I T i nowych technologii. Do usłyszenia.